Już widzę. Już widzę.
Co się dzieje do cholery?
Ścieżka jest dla mnie jasna.
Zezwij się!
No, dla mnie też. Spoczywaj wiecznie, Jesse.
Z głowy?
Ta. Z głowy. Sam bym tego nie ogarnął.
Ech. Naprawdę nieźle było znowu odwiedzić syf. Ale w sumie robienie w gnoju, odchwaszczanie, może to jednak nie jest taka zła fucha.
No.
Wiesz, Jesse'ego nie ma. Myślę, że ilu zostało? Z tych, których znamy z wtedy.
Nikt. Nie został już nikt.
Kurwa. Bardzo mi przykro.
Ta. Mnie też. Dawaj, no spierdalajmy stąd.